Game over.
Mój ojciec dzisiaj umarł.
O ty kurwa gnomie pierdolony ty! Ja pierdolę!
O, ale tu wali! O!
Nie, nie, słuchaj!
Kurwa!
Zabiję skurwysyna. Skurwego syna zatłukę! Zajebię go na kotleta!
Wypierdalaj, szmat.
Czy panowie muszą tak napierdalać?
Niech pan się wyłączy i spierdala za przeproszeniem.
Ja cię proszę.
Здравствуйте.
I tu was mam, kurwa, świńskie parówy!